Mówcie o tym, że ojcowie będą mieć dużo więcej płatnego czasu do bycia z dziećmi.
To jest nowe uprawnienie dla ojców, które przyzna im 9 tygodni urlopu rodzicielskiego.
Męską sprawą jest zajmować się też swoim potomstwem, swoimi dziećmi.
Równie dobrze może się dzieckiem zajmować mama, jak i równie dobrze może zajmować się nim tata.
Czym zajmuje się Centrum Praw Kobiet? Czy my też możemy z was skorzystać?
Zajmujemy się przede wszystkim niesieniem wsparcia, pomocy dla kobiet, które doświadczyły przemocy lub dyskryminacji.
Wśród was jest wiele kobiet, którym przydałoby się wsparcie i pomoc, bo doświadczacie mobbingu domowego, bullyingu.
Całe nasze wsparcie jest bezpłatne.
Na kanapie siedzi Joanna Gzyra-Iskandar. Dzień dobry, Asiu.
Dzień dobry, Beato.
Asia reprezentuje Centrum Praw Kobiet, a na online z Helenką siedzi Albert Stęclik, tata dwójki dzieci. Nie powiem tego, chociaż powiem i zaprzeczę, który dzielnie pomaga swojej żonie w ich wychowaniu, co jest najokropniejszym frazesem, jaki może się u nas pojawić. Albercie, przyjdzie na ciebie czas. Teraz zapytamy Asię. Zacznijmy od tego, Asiu, czym zajmuje się Centrum Praw Kobiet i czy te prawa dotyczą tylko kobiet młodych, czy my też możemy z was skorzystać?
Jasne. Dzięki za to pytanie i dziękuję bardzo za zaproszenie do programu. Centrum Praw Kobiet to jest organizacja pozarządowa, która funkcjonuje już od 1994 roku, czyli jest to organizacja, która ma bardzo duże doświadczenie i zajmujemy się przede wszystkim niesieniem wsparcia, pomocy dla kobiet, które doświadczyły przemocy lub dyskryminacji, ponieważ taką naszą misją najważniejszą jest dbanie o równość płci. No a ponieważ mamy sytuację taką, jaką mamy, no to skupiamy się przede wszystkim właśnie na tym wsparciu kobiet, które doświadczyły w swoim życiu jakichś trudnych sytuacji.
Dobrze. To może od razu podajmy adres waszej strony.
Jasne.
Jaki jest adres waszej strony?
To jest skrót od Centrum Praw Kobiet, czyli cpk.org.pl.
www.cpk.org.pl. Dziewczyny, ja wiem, bo ja dostaję mnóstwo wiadomości, że wśród was jest wiele kobiet, którym przydałoby się wsparcie i pomoc, bo doświadczacie mobbingu domowego, bullyingu. To nie tylko chodzi o to, że ktoś was bije. To chodzi o różnego rodzaju elementy przemocy, bo przemoc ma wiele twarzy. W Centrum Praw Kobiet są psychologowie, są doradcy, są psychiatrzy. Jest wiele profesji, które pomogą wam się z tym uporać.
I dodam jeszcze, że całe nasze wsparcie jest bezpłatne dla wszystkich pań, które się do nas zgłaszają, a mogą się zgłaszać panie w każdym wieku.
No właśnie.
Również panie w wieku senioralnym, panie, które są babciami, takie panie również korzystają z naszego wsparcia.
Wiesz, my często wiele lat doświadczamy czegoś takiego i nie miałyśmy nigdy odwagi powiedzieć sobie, nie chcę tego więcej.
Tak. Mhm.
Ja wiem, bo ja dostaję mnóstwo wiadomości na Messenger czy maili z prośbą o wsparcie, z prośbą o pomoc.
Mhm.
Ja zawsze kieruję do specjalistów, bo ja mogę dać tylko otuchę pod tytułem cudnie, że chcesz się tym zająć.
To też jest ważne.
Tak? Czyli jakby ja zawsze pochwalam i zachwycam się faktem tym, że ktoś wreszcie chce z tej klatki przemocy i opresji wielotwarzowej wreszcie się wyrwać, bo to jest pierwszy krok.
Mhm. Tak.
Bo istnieje coś takiego jak wyuczona bezradność. Czyli nigdy nie próbujemy nawet z tego wyjść. Ale wróćmy do kampanii, czyli dla nas Centrum Praw Kobiet też jest. Wróćmy do kampanii. Niedawno ruszyła kampania Równie Dobrze. I punktem takim iskrownikiem tej kampanii jest nowe prawo. Zacznijmy może od tego, dlaczego ta kampania ruszyła i czego to nowe prawo dotyczy.
Mhm. Weszła w życie, wchodzi w życie w Polsce od przyszłego roku unijna dyrektywa Work-Life Balance. Od takiej prawniczej strony wygląda to w ten sposób, że
Poczekajcie. Work-life balance to jest równowaga pomiędzy życiem osobistym i zawodowym.
życiem.
Work-life balance.
Tak, dzięki. I wracając od takiego prawnego punktu widzenia, to wygląda w ten sposób, że no mamy unijną dyrektywę, jesteśmy w Unii, ale nasze państwo musi przyjąć konkretną ustawę, która te przepisy unijne wdroży u nas w kraju.
I co ta ustawa reguluje?
Najważniejsze to jest z naszego punktu widzenia i to jest to, czemu poświęciłyśmy naszą kampanię, to jest nowe uprawnienie dla ojców, które przyzna im 9 tygodni urlopu rodzicielskiego tylko dla nich.
A do tej pory było 2 tygodnie, o ile się nie mylę, czy w ogóle nie było?
Są 2 tygodnie i teraz będzie jeszcze dodatkowe 9 tygodni. Tak, i to jest właśnie to, co jest najważniejsze.
Czyli razem 11?
Tak. I to, co jest...
Zostało 2, dołożyli 9.
Tak, ale tylko dla ojców. I to jest urlop nietransferowalny, to znaczy, że nie można go przekazać mamie. Jeżeli ojcowie go nie wykorzystają, to on po prostu przepada. Dlatego tym bardziej warto go wykorzystać. Warto od samego początku zacząć budować tą relację, tą więź z dzieckiem, zaangażować się w jego wychowanie, podzielić się równo obowiązkami opiekuńczymi, a mamie, partnerce czy żonie w ten sposób pomóc jej szybciej wrócić na rynek pracy. Także same plusy dla wszystkich.
Tak, mam tutaj super komentarz. Zobacz. Mój syn i zięć skorzystali z takiej możliwości.
Jedna z nas napisała, być może te 2 tygodnie chociażby wykorzystując.
Tak, tak.
Kolejna babcia napisała, Lucynka, że mój zięć również. Czyli ci panowie rwą się już do tego w obrębie istniejących możliwości.
Mhm. Mhm.
Mogą teraz to robić dłużej. Ale sprawdzicie to, nie?
Tutaj chyba chodzi też o to, żeby każdy z rodziców mogło się też tym dzieckiem zajmować samodzielnie i też samodzielnie nawiązywać tę więź. I też dlatego mówimy właśnie równie dobrze, bo równie dobrze może się dzieckiem zajmować mama, jak i równie dobrze może zajmować się nim tata.
Oczywiście równie dobrze może zajmować się dzieckiem babcia i ja poproszę też o taki urlop, słuchaj, dla babci. Ja otrzymamy my jako babcie zwolnienie z obsługi dziadka i będziemy przeniesione na pomoc w obsłudze dziecka. Także Centrum Praw Kobiet będzie walczyło o prawa babci.
Bardzo ciekawy postulat. <laughs> Oczywiście.
Asia, to wiesz, ja wam nie odpuszczam. Dobra.
Pogadamy o tym zaraz po rozmowie, jak zejdziemy z anteny.
Dobrze. Mamy na łączach tatę dwójki dzieci. Mamy Alberta Stęcika. Cześć Albert, dzień dobry, już cię przez chwilę pokazywałeś.
Cześć, dzień dobry. Jest z nami Helenka.
Albercie, ty jesteś jednym ze współtwórców tej akcji i kampanii, a przy okazji jesteś zaangażowanym w wychowanie, w czym nie ma nic osobliwego, tatą. I dzisiaj o tej twojej drugiej roli. Z kim ty z nami dziś rozmawiasz? Zacznijmy od tego.
Jest z nami Helenka.
Cześć, Helunia.
Lat 2.
No dobrze. I teraz tak. Ja wiem, że ty no, nie ma jeszcze tego przepisu, więc nie mogłaś z tych 9 tygodni skorzystać, ale wiem, że jesteś bardzo czynnym uczestnikiem obsługi i wychowania twoich dzieci i dzielisz to wespół w zespół z żoną. Jak ty się czujesz? Czy to przypadkiem ci nie obniża poziomu testosteronu, poczucia maczyzmu? Bo to się wydaje, że to takie, wiesz, taki mężczyzna melepeta, nie? Obniżyło ci to testosteron i maczyzm, czy nie?
No właśnie mi się wydaje, że jest zupełnie odwrotnie i męską sprawą jest zajmować się też swoim potomstwem, swoimi dziećmi. Jakby nie widzę tutaj w ogóle takiego podziału, który stereotypowo występuje w społeczeństwie, więc jakby totalnie się tak nie czuję, że nie wiem, czuję się zniewieściały na przykład z uwagi na to, że zajmuję się dziećmi, wręcz odwrotnie, no jakby uważam, że to jest duży obowiązek, odpowiedzialność i to też jest męska sprawa nauczyć dzieciaki wiele rzeczy, przekazać im to, co mogę, no nie?
Tak. Super. Czyli krótko mówiąc, ta męskość według ciebie kryje się nie w tym, że się chodzi z siekierą na mamuta, tylko w odpowiedzialności za swoje czyny i produkcję dzieci, której się wzięło niewątpliwy udział, tak? Ja zawsze mówię, że jedną z najważniejszych misji człowieka jest misja drugi człowiek.
No tak, tak.
Czyli jeżeli my się decydujemy powołać na świat nowego człowieka, to wszyscy powinniśmy być w to zaangażowani porówno, a kompetencje oprócz karmienia piersią są kompletnie uniwersalne.
Prawda? Tu nie ma, nic nie wymaga, nie ma żadnej płciowości w kompetencjach przewijania, kąpania, spacerowania, czytania i robienia tych rzeczy, którymi mamy bywają zmęczone. Powiedz mi, czy twoja żona, właśnie a propos twojej żony chciałam zapytać, jeżeli mogę.
Ale tak, można.
Dajesz jej przestrzeń i luz i czy ona z tego korzysta? Bo ja wiem, że wiele kobiet nie chce z tego korzystać, bo siamo dziecko siamo najlepiej zrobi.
Znaczy, ja bym nie używał słowa, że daję jej przestrzeń, bo jakby to też by wskazywało na to, że ja tutaj rządzę albo że ja tutaj decyduję.
Tak. No widzisz?
No jakby nie jest tak, tylko no właśnie ja wiem, no jakby ja widzę te stereotypy też wśród moich kolegów i w społeczeństwie generalnie i wśród osób w różnym wieku, nie tylko osób starszych.
Widzisz, jaki to stereotyp w głowie siedzi?
Także ta kampania, którą zrobiliśmy, też właśnie miała takie rzeczy pokazywać. Ale wracając jeszcze do tego podziału obowiązków u nas w domu, no to właśnie nie jest tak, że my sobie coś wyznaczamy, tylko po prostu razem się opiekujemy, dzielimy się wszystkim po połowie. I nawet tym karmieniem, o którym przed chwilą mówiłaś, czyli wiadomo, ja nie karmić piersią, no ale są jakieś inne sposoby też karmienia małych istot przez butelkę, także jesteśmy w stanie to też ogarnąć.
Tak. <laughs> No właśnie. Albercie, ja bardzo się cieszę. Ja akurat też miałam takie szczęście, ale wiesz co, ja mam też, i tutaj Asia troszeczkę do was obydwojga, troszeczkę do ciebie może bardziej pytanie, bo ja mam takie wrażenie, że część przynajmniej z nas, kobiet, młodych matek, tak bardzo zawłaszcza ten obszar, że tylko one to potrafią, że ten mężczyzna mimo chęci robi krok do tyłu, bo jest niedopuszczany, bo zrobi źle. Czy nie trzeba też nad tym trochę popracować?
Ja myślę, że te stereotypy, które my w taki sposób przerysowany i trochę absurdalny pokazujemy w tej kampanii, dotyczą także nas, kobiet. To znaczy my je internalizujemy, mamy je w sobie, też czasami nimi na pewno myślimy i według nich postępujemy. I często my same mamy też takie wrażenie, tak, że
Same chcemy się uchytać, nie? Na własne życzenie.
<laughs> bardzo ładnie to ujęłaś. Tak, trochę tak jest. No po prostu wchodzimy w tę społecznie przypisaną nam rolę.
I chcemy ją tak cudownie wykonać, jakby nikt inny na świecie nie mógł tego dziecka przewinąć, wykąpać czy ponosić.
Myślę, że to też jest trochę coś takiego, co nam kultura narzuca, tak? Ten taki perfekcjonizm i tak dalej. To już jest takie, no już dobra, daj, już lepiej ja to zrobię, ja to zrobię szybciej, ja to zrobię.
Parenting doskonały, wiesz, tak. To jest straszne.
Więc ja myślę, że jeżeli już chcemy praktykować to partnerstwo w związku, No to okej, być może ta druga osoba, nasz partner, nasz mąż, może nie zrobi tego za pierwszym razem tak super, ale czy to jest koniec świata?
Wiesz co, słuchaj, czy my żyjemy w związkach formalnych czy nieformalnych, to nawet jeżeli żyjemy w związku formalnym, świeckim, tak, ateistycznym, ja nie mówię o przysięgach kościelnych, bo to jest kwestia wiary i w ogóle w to nie wnikam.
Myślę, że zupełnie nie.
Ale przecież słowa przyrzeczenia małżeńskiego, oświadczeń na ślubie cywilnym brzmi: świadom praw i obowiązków wynikających z założenia rodziny. Prawda? Czyli już tak jak nasz konstytucjonalnie to jest zapowiedziane, a dzieje się inaczej. Ale mamy kolejnego gościa. Mamy kolejnego gościa.
Tak?
Dzień dobry.
To jest gościu.
No i jak ty się, Albert, ogarniasz z tym, słuchaj, obsługą takiego, słuchaj, czworonoga?
No nie wiem, no ogarniam doświadczenie.
No jak się ogarniasz?
Ręka już nas nauczyła, więc jakby z Rysiem jest trochę łatwiej, mam wrażenie, chociaż z dwójką dzieci, no czasami też bywa ciężko, nie powiem, że nie.
Wiesz co, ja przeżyłam u córki, ja mam córkę jedną, ale przeżyłam napaść dzieci w stadzie, ponieważ kiedy wnuk miał 4 lata, urodziły się bliźnięta i mieliśmy trójkę i też wiem, jak bardzo zięć był w to zaangażowany. Robił, co mógł, żeby to połączyć z pracą, ale również fantastycznie nie było czynności, której nie umiałby wykonać. I też mu to męskości dodało, tak jak Albercie mówiłeś.
Tak.
Dobrze, no to teraz tak, wiesz, pogadałyśmy sobie i teraz tak, przyszłeś do Silver TV, zwróciłeś się z prośbą, czy pokażemy tę kampanię. Ja oczywiście w podskokach powiedziałam, jasne, że pokażemy, bo ja jestem, wiesz, genderowa babcia. Ale czy masz jakiś pomysł, co my, babcie, matki, teściowe, możemy zrobić, żeby wesprzeć tę kampanię, bo trochę temat jakby pozornie dla nas wybrzmiał. Czy jest dla nas jakieś zadanie, Asiu?
Ja myślę, że są dwa zadania. Po pierwsze, jeżeli paniom, które nas oglądają, spodobał się ten spot i korzystają panie z mediów społecznościowych, a jeżeli cię oglądają, no to z pewnością większość z mediów społecznościowych korzysta.
No tysiące, tysiące tutaj mamy.
Dokładnie. To zachęcamy również do chociażby udostępniania informacji o tej kampanii, naszego spotu, który jest dostępny w mediach społecznościowych Centrum Praw Kobiet.
Będzie również u nas na fanpage'u, więc pierwsze zadanie, jak się pokaże u nas na fanpage'u Mądra Babcia, udostępnijcie wszystkim znanym wam młodym matkom i tatom, żeby wiedzieli, że mają nowe prawo. A czy za tym pójdą chęci? Tego nie wiemy.
I to, tak, i teraz jeszcze drugie zadanie.
Prawo jest.
Żeby właśnie poinformować swoich synów, swoje synowe, wszystkie te osoby, zięciów, tych, którzy mogą być zainteresowani skorzystaniem z tego nowego uprawnienia, które ma wejść w życie od przyszłego roku.
Zięciów.
Bo w tym momencie jest tak, ty podałaś rzeczywiście tutaj przykłady osób, tych mężczyzn, którzy się z chęcią zaangażowali w wychowanie dziecka, opiekę.
Zacytowałam.
Zacytowałaś. I natomiast jest niestety wciąż tak, że raptem 1% ojców w skali Polski korzysta z tego uprawnienia.
Tak.
Także jest to wciąż niewiele. Byłoby super, gdyby udało się jednak tę liczbę zwiększyć, a bardzo często jest tak, że mężczyźni nie korzystają z tego uprawnienia, bo zwyczajnie o nim nie wiedzą. A dlaczego nie wiedzą? No bo mamy te kulturowe stereotypy, które wskazują na to, że to naturalnie kobiecą rolą jest wychowanie dziecka i to koło się trochę zamyka.
Łączą to. Wiesz, ale
I my chcemy, dlatego wiesz, my w tej kampanii pokazujemy te dwie rzeczy. Pokazujemy i te stereotypy, które są tak naprawdę krzywdzące i dla mamy, i dla taty, ale też chcemy edukować o tych nowych przepisach.
tak, bo wiesz co, nam też na dalszym etapie życia, które toczy się różnie, nie sprzyja prawo. Dlatego, że jeżeli nawet para się rozstaje, to dzieci ex cathedra zostają z matką, chyba że są szczególne przeciwwskazania. I mamy kolejny krok i kolejny temat kampanii, to jest walka ojców też do dużo większego prawa do opieki nad dziećmi, ale to jest kolejny temat. Albert, a powiedz mi, czy masz kogoś w kręgu swoich znajomych z mężczyzn, którzy też są tak zaangażowani w zajmowanie się dziećmi, jak to powinno być?
Tak, no mi się wydaje, że w ogóle moje pokolenie to są najlepsi tatowie w historii i jakby ta świadomość rośnie cały czas, więc jakby no, z tego po prostu wynika to, że mężczyźni coraz bardziej angażują się w opiekę nad dziećmi, jakby nie jest dla nich żadna ujma, więc jakby ja takie postawy obserwuję na co dzień.
Super.
Jakby i mój brat, i moi koledzy, i moi koledzy z pracy też zajmują się dzieciakami, także jakby no, dla nas to już jest zupełnie normalne, mam wrażenie, i dobrze, że idziemy w tą stronę, bo kiedyś tak nie było.
Super. Dokładnie. I dokładnie chciałabym powiedzieć, żeby to się stało normalne, a my, babcie, powinnyśmy być staroczesne. Staroczesne, czyli kultywować i przywoływać to, co trochę zniknęło w pędzie świata, czyli tą lekką archaiczność, przytulalność, czas i cierpliwość. I to jest ten kawałek staro. A czesne, czyli powinnyśmy być na bieżąco z nowościami na świecie, od muzyki przez prawo. I ta staroczesność to są właśnie my, to jesteśmy my mądre babcie, a mądre babcie wiedzą, co dzieje się na świecie ważnego i przekazują to swoim dzieciom i wnuczętom.
I takie mamy zadanie. Jak się ukaże spot, bądź się ukaże osobno od naszej rozmowy, udostępniajcie go wszystkim, kogo znacie. Tam będzie mój komentarz, żeby też wiadomo było, o co chodzi. I druga sprawa, bardzo blisko, na wyciągnięcie ręki. Mówcie synom, zięciom, córkom, synowym, córce sąsiadki, kogo spotkacie, kto będzie bliżej do was jak metr. Mówcie o tym, że ojcowie będą mieć dużo więcej prawa, prawnego czasu, płatnego czasu do bycia z tym, kogo spłodzili, czyli z dziećmi.
Zgadza się. Dziękuję.
Asiu, bardzo dziękuję ci. Wszystkie materiały o nowych przepisach, kampanie, porady i miejsce dla was to www.cpk.org.pl. Szukajcie, zgłaszajcie się. Tak fantastyczne osoby i ciepłe jak Asia tam wam stadnie pomogą wyjść z wilczego dołu, jeśli w nim nawet siedzimy wiele lat.
Zdecydowanie tak. Zapraszamy.
Albercie, bardzo dziękujemy ci za bycie z nami. Zapomniałam o tobie.
Dziękujemy również.
Dziękujemy ci za dowód na to, że zajmujesz się dziećmi, jak to powinno być. Pozdrawiamy Rysia i Helenkę. I dziękujemy również Asi na kanapie. Pozdrów swoją żonę i powiedz, że ma fajnego faceta, jakby ty nie wiedziała.
Ona nas słucha, więc może usłyszy.
Jak babcia to mówi, to babcia wie. Pozdrawiamy wszystkich. Dziękujemy bardzo.
Równie dobrze. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w nowym programie Równie Dobrze Talk Show. Zajmiemy się dzisiaj dość powszechnym w naszym kraju problemem, jakim jest poczucie osamotnienia w opiece nad dzieckiem. A porozmawiamy o tym z naszymi gośćmi oraz wybitnymi ekspertkami. Zaczynamy właśnie teraz. Andrzeju, dzień dobry.
Dzień dobry.
Skoro jesteś z nami w studiu, to rozumiem, że z dzieckiem została twoja żona, tak?
Nie. Ale z dzieckiem jak zwykle został dziadek.
Faktycznie jest nawet takie powiedzenie, że w Polsce dziećmi opiekują się pary jednopłciowe, czyli ojciec i dziadek. Rozumiem, że panuje u was tradycyjny model rodziny, to znaczy, że jesteście na utrzymaniu żony, tak?
Tak. Żona ciężko pracuje, wraca wieczorem, często późnym wieczorem. W domu jest wszystko ogarnięte, posprzątane i ja usypiam dziecko czytając na przykład. Ale <laughs> częściej razem po prostu zasypiamy.
Proza życia. Andrzeju, ale mogę tylko powiedzieć, że mam nadzieję, że już za parę lat te wieczory będą wyglądały no nieco inaczej, nieco lepiej. Pani Magdo, a co pani sądzi o tradycyjnym modelu rodziny? Według pani to dobrze, że dzieci w pierwszych miesiącach, nawet w pierwszych latach życia są wychowywane właściwie wyłącznie przez ojca?
Dzień dobry Państwu.
Poproszę o brawa dla pani Magdy.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję za zaproszenie do dzisiejszego programu. Szczerze mówiąc, ja tutaj nie widzę tego aspektu, prawda, większego problemu. Mężczyźni od wieków siedzą sami w domach i zajmują się dziećmi. Do tego predestynował ich ojciec natura. Silne ręce, rozbudowana tkanka mięśniowa, to, że nie boją się podejmować ryzykownych działań. Dzięki temu nie jest im straszny pierwszy spacer czy pierwsza kąpiel.
Mhm.
I ten ich niski głos, idealny do śpiewania kołysanek.
Na przykład pan Andrzej tutaj idealnie prezentuje tę predyspozycję. Ta rozbudowana, owłosiona klatka piersiowa, idealna, żeby na niej dziecko położyć.
A, panie redaktorze, ja myślę, że też już przyszedł czas, żeby pan też się postarał jakiegoś bobasa. Szkoda, żeby się marnowały takie bicepsy. <laughs>
Zresztą o czym my tutaj mówimy? O roku, 2 latach pobytu w domu? Czy to są jakby przedłużone wakacje?
Dobrze, a propos wakacji, jest z nami kolejny gość, którego chciałbym teraz zaprosić do rozmowy. Nietypowa kobieta, Dorota. Powitajmy ją wielkimi brawami. Bardzo proszę. Dorota, która, uwaga, zupełnie dobrowolnie zdecydowała się przejąć połowę obowiązków od męża, połowę obowiązków związanych z wychowywaniem dziecka. I tu od razu pierwsze pytanie, które ciśnie się na usta. Co cię do tego skłoniło? Czy właśnie perspektywa, powiedziałbym, wakacyjna, tego relaksującego czasu spędzonego w domu?
Zdecydowanie bardziej zrelaksowana byłabym, gdyby nas matki nie traktowano jak rodziców drugiej kategorii.
Co znaczy? Co masz na myśli?
Na przykład, czy ktoś z Państwa próbował kiedyś przewinąć dziecko w damskiej toalecie?
To jest pytanie do naszej widowni. Ktoś z Państwa ma za sobą takie doświadczenie? Rozumiem, że ty masz takie doświadczenie.
Owszem, byłam ostatnio w restauracji. Chciałam przewinąć córkę i nie mogłam się zdecydować, czy zrobić to na podłodze, czy na desce klozetowej.
I gdzie przewinęłaś?
Wróciłam na salę i przewinęłam dziecko na stole między talerzami.
Na sali restauracyjnej? Tak, to rozumiem, że nikt potem już deseru nie zamawiał raczej.
No tak, ale mogła to pani zrobić w męskiej ubikacji.
Przepraszam?
Tam przewijek zawsze był, jest i będzie.
Właśnie, ja też pozwolę się sobie przerwać.
Miałam wejść do męskiej toalety.
Po pierwsze, trochę mnie zastanawia, po co ciągać małe dziecko po restauracjach.
Na przykład ja gotuję w domu i to nie tylko dla dziecka, dla żony, czasami też dla teściów.
Świetnie, brawo. To jest wspaniały ojciec, tak powinno być. A po drugie, chciałabym, żebyśmy nie zapomnieli o kwestii, którą poruszyłam na początku naszej rozmowy, to znaczy Kwestii tego, że to mężczyźni są stworzeni do zajmowania się dziećmi. Takie są prawa natury.
No ale przepraszam, ja też miałam swój udział w tworzeniu tego małego człowieka, prawda?
Tak, ale odgrywa teraz przed nami pani taką matkę Polkę. Chce pani, żeby cały świat się do tego dostosował, do pani życzenia.
Nikt pani nie kazał zajmować się dzieckiem.
Ale moim dzieckiem. Panie mają dzieci?
Oczywiście. Z moim dzieckiem siedzi teraz mój mąż. Prawdopodobnie gotuje mu zupę. Mam nadzieję, że smaczną.
Na pewno.
Właśnie nie wiem, po jakich jeszcze miejscach pani ciąga swoje dziecko, ale może należy odpuścić.
Zresztą to nie chodzi o to, co pani uważa, tylko jakie są fakty.
Nie każda matka jest dobrym opiekunem dla swojego dziecka.
Czyli sugeruje pani, że przebywanie dziecka z matką mu szkodzi, tak?
No niby w restauracji to chyba raczej tak.
I po prostu czasami... Zwłaszcza, że pani, jak widzę, troszeczkę jakoś nerwowo reaguje na różne kwestie, a z dzieckiem trzeba spokojnie.
Ale bo nam matkom nic się nie należy?
Oczywiście, do przyjemności macierzyństwa można wrócić po pracy, przytulić dziecko, a opiekę zostawić naszym wspaniałym mężczyznom.
Ja bym nie używała takich haseł.
W końcu sobie...
Ale ja lubię opiekować się moim dzieckiem.
Pani ma chęci, ale nie wiem, czy pani to czuje do końca, bo te nerwy niepotrzebne.
Ja mam taką propozycję, żebyśmy trochę ostudzili może emocje i, szanowni państwo, wracamy zaraz po przerwie.
Starzy ludzie czasem dziwnie się zachowują. Ale robią też miłe rzeczy, bo tatusiowie dostają aż 4 miesiące, żeby być ze swoimi bobasami. I tak w ogóle nie pracować. Ale wiesz, siedzenie w domu to też jest praca. Wiem, ja cały czas sprzątam swoje zabawki.
Na początku 2023 roku w związku z dyrektywą Work-Life Balance zmianom ulegnie Polski Kodeks Pracy. Ojcowie uzyskają prawo aż do 9 tygodni urlopu rodzicielskiego tylko dla nich. Dowiedz się więcej na www.cpk.org.pl. Wpłać darowiznę na rzecz CPK, abyśmy dalej mogli walczyć ze stereotypami na temat płci, krzywdzącymi tak samo dla mamy, jak i dla taty. Razem sprawmy, aby w końcu było równo i dobrze.